W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
I rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. W studiu ze mną jest oczywiście Leszek Wspaniały.
Co powiesz, jak pójdę na urlop?
Powiem, oczywiście nie ma go.
Oczywiście nie ma Leszka.
<laughs>
<laughs> Dzień dobry. Witajcie, drodzy słuchacze.
Rozpoczynamy temat dla reportera, ten dzisiejszy, ten środowy przed długim weekendem czerwcowym. W piątek jeszcze będziemy wracać do was na pewno o 9:15, żeby nie było, że nas nie ma, jesteśmy.
Tak? Będziemy.
I dziś też jesteśmy do 9:30, czekamy na wasze telefony. Leszek przypomni numer.
726 114 114. Przez najbliższe 13 jeszcze minut z Bartkiem jesteśmy do waszej dyspozycji. A przy okazji, Bartku, nie mówiłem ci tego przed wejściem na antenę, ale powiem prosto na antenę.
Jesteś w ciąży.
Nie, nie jestem w ciąży.
<laughs> Myślałem.
Spożywczej chyba, ale to też już troszkę minęło.
Nie, to.
Do czego zmierzam? Nasz program cykliczny ma fanów.
Ma fanów?
Ma fanów. Wczoraj spotkałem Iwonę, która pozdrawiała wszystkich słuchaczy. Mówi, że słucha nas w każdy poniedziałek, środę i piątek. Słucha nas też, wiem, Gabriel, Kamil, Ania. Tak beznazwiskowo powiem, ale oni pewnie, jak mówią, że słuchają każdej audycji, to dobrze wiedzą, że teraz właśnie o nich mówię.
Pozdrawiamy w takim razie stałych słuchaczy i stałych fanów oczywiście audycji Temat dla reportera, która zawsze w poniedziałki, środy i piątki od 9:15 do 9:30.
Pozdrawiamy serdecznie. Jeśli ktoś planuje długi weekend, wydłużony, czerwcowy, nadchodzący, no to my tego długiego nie będziemy mieć. Znaczy będziemy mieć, ale w pracy o po prostu.
No wiesz, no, taka praca, no co zrobisz?
Ale tu nikt nie narzeka, tylko stwierdzamy fakty.
My się bawimy wtedy, kiedy inni pracują.
Kasia się uśmiecha.
<laughs> Uwaga, jest telefon.
Zagrajmy jakąś muzyczkę, póki nie ma telefonu.
Halo, dzień dobry, witamy.
Jest, to dawaj. Dzień dobry. Słyszymy się?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię, proszę pana, z Piastowa, koło kościoła jest przystanek. Po prostu nie wiem, kto się tym interesuje. Jest tak obkichany, że nie ma jak stać, bo jest smród i w ogóle.
Jeszcze raz, co jest?
To jest koło kościoła przystanek autobusowy.
Mhm.
Brudno tam jest, tak?
Bardzo. Po prostu kibel se robią.
O.
A, że tak, na tej zasadzie aż.
Mhm.
Tak, na tej zasadzie. Po prostu nie wiem, kto się tym interesuje.
To jest Kazimierza Sprawiedliwego.
W ogóle to jest sztok.
Tak.
Tak, to ten przystanek.
Kazimierza Sprawiedliwego. Dobrze. Przekażemy odpowiednim służbom, zobaczymy, jak to tam wygląda i mamy nadzieję, że kwestia brudu niedługo tam zniknie i się zmieni to tak, jak to powinno być. Dziękujemy za to zgłoszenie.
Dziękujemy bardzo i czekamy na kolejne telefony. 726 114 114. Ładnie to określiłeś, brudu.
No bo pewnie można inaczej, ale...
Ale po co? Musimy etykiety ładnej się trzymać, żebyśmy tak, wiesz, synonimów się uczymy też przy okazji. Kolejny słuchacz z nami na linii. Dzień dobry, witamy.
O!
No właśnie.
Iwona i Kamil też nas pozdrawiają.
No widzisz, to małżeństwo?
Nie.
<laughs> Czy osobno pozdrawiam?
Ale bardzo, bardzo sympatyczni, uśmiechnięci ludzie.
726 114 114. No sympatycznych i pozytywnie zakręconych ludzi w naszym regionie nie brakuje.
Są też tacy, którzy widzą, co się dzieje wokół nich i widzą problemy i to nam zgłaszają. A my w odpowiednich instytucjach próbujemy to jakoś popchnąć dalej.
I bardzo dobrze, że tak robią, bo od tego jest ta audycja. Kolejny słuchacz na linii, witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Słuchamy.
Pana jest w mojej takiej sprawie. Jadąc ulicą Sienkiewicza w stronę Moniuszki tam. Teraz przenieśli ten parking i taksówek na lewo, trochę dalej przenieśli, prawda?
Mhm. Tak.
I skręcając w prawo lub w lewo praktycznie widać, co się dzieje tam od strony taksówek. Już parę razy tam można było mieć dzwona. Tam może jakieś lustro postawić albo coś takiego.
Mhm, dobra, Sienkiewicza, Moniuszki.
Od Sienkiewicza w stronę Moniuszki, tak?
Tak, dokładnie. Tam jest, bo tam przenieśli ten parking chyba najstarszy w Głogowie, był taksówek z prawej strony był, prawda? A teraz z lewej strony przenieśli.
No tak, teraz taksówki są z lewej strony, nie z prawej strony, dobrze pan mówi.
Strony przychodni. No i wtedy tam oni za blisko skrzyżowania, nie widzę, po prostu coś z lewej strony jedzie.
Że za blisko stoi ta taksówka zawsze.
Dokładnie, dokładnie, bo tam jest, skończy się ten, później przejść na pierwszy chyba, no, ale nie widzę po prostu.
Mhm, mhm.
Parę razy tam naprawdę było niezła sytuacja, nie widać.
Dobra, kojarzę miejsce w takim razie i już wiemy, o co chodzi.
Ja też.
Czyli może tam jakoś zrobić, nie wiem, linię jakieś, żeby ta taksówka tak blisko nie stała może. Na tej zasadzie. Bardzo dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejne. Temat został zapisany. 726 114 114. Zastanawiam się, dlaczego latasz klawiaturą,
<laughs> Nie łączy mi bezprzewodowo z tamtym kompem.
a nie łączyć. No ale my się łączymy z kolejnym słuchaczem, który jest z nami. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słonecznie.
No my też.
Wie pan co, ja mam taką sprawę. Już w tamtym roku zgłaszałam tą sprawę jako mama tutaj małych dzieci. Bolączka naszych placów zabaw głogowskich. Dzwonię w sprawie placu zabaw na ulicy Głogowskiej. To jest chyba tutaj, bo jeszcze nie jestem taką obywatelką Głogowa, bo od niedawna mieszkamy. Koło Zielonego Rynku, jak się przechodzi do Biedronki, to jest chyba ulica, tam jest taki plac zabaw.
Głowackiego.
Głogowska właśnie tak.
Głowackiego Jedności Robotniczej na tych.
No to właśnie ten plac zabaw. Od tamtego roku ani razu nie dowieziono piasku do piaskownicy.
Mhm.
Matko Boska, ileż ta wywrotka piasku kosztuje?
Mhm.
Dobrze.
Dajcie chociaż ludziom i dzieciom ten piasek. Tam jest po prostu tyle liści, tyle gałęzi, bo to są tam drzewa, nikt tym się nie interesuje, nikt tego nie grabi, nie sprząta. Po prostu, no, jest brudno.
Okej.
Powinien być czyściutki piasek.
Proszę mi jeszcze raz zlokalizować, o który dokładnie plac zabaw chodzi?
To jest, tak jak, no chyba to jest Głowackiego ulica. To jest jak z Zielonego Rynku się idzie do Biedronki.
Tak, to
Aha, to już tak, czyli popularna Balbinka, tak? Z tego co kojarzę.
Nie wiem, powiem szczerze, nie wiem, bo mówię, od niedawna tutaj mieszkamy, więc <laughs> nie wiem.
czyli między ulicą Jedności Robotniczej a właśnie ulicą Głowackiego.
Tam jest taki plac zabaw, często ludzie korzystają najczęściej właśnie, bo z Zielonego Rynku ktoś idzie, to zawsze tam z dziećmi tutaj sobie właśnie odpoczywa i tam
Jest dosyć spory.
Mhm.
się dzieci bawią. A druga moja sprawa jest takie pytanie już kiedyś mnie zastanawiało, panie zrobili tą marinę i tam są schody, czy nie można by było zrobić jakiegoś podjazdu na wózki, każdy ten wózek albo rower dźwiga po tych schodach, żeby zejść do tej mariny, to tam też jest taki malutki plac zabaw i po prostu, no tak fajnie by było, jakby ktoś tutaj coś o tym pomyślał i udogodnił rodzicom.
Mhm.
Prawda, natomiast nie wiem, jak to wygląda z konserwatorem zabytków.
Tak, ja pamiętam, że dobrych parę miesięcy temu temat ruszaliśmy, ale wrócimy do niego, jak sytuacja wygląda, bo faktycznie jakiś zjazd by się tam
No właśnie, tak.
To znaczy, teoretycznie można iść dalej w stronę kolegiaty i tam skręcić
przydał.
Tak,
Nadrobić troszkę
dopiero, ale to jest
można, ale nikt z
drogi.
rzeczywiście troszkę...
tego nie korzysta i każdy idzie na skróty właśnie.
Tak, jasne.
I targa wózek i ten po schodach.
Tak jak pani tutaj mówi. Dobra, zapisane są w takim razie te tematy.
Dobra, super, fajnie by było. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
Również pozdrawiamy serdecznie.
Wzajemnie tego słonecznego dnia pani życzymy, o którym pani powiedziała.
Sprawdzimy, co z tym nowym piaskiem na placu zabaw i oczyszczeniem tego terenu. No i dopytamy, co z tym podjazdem.
I odbieramy kolejny telefon i witamy.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja mam pytanko. Kiedy w Głogowie będzie można u kierowcy kupić bilet?
Dopóki nie mamy takiej informacji, do tego czasu nie wolno. W sensie, no ostatnio informowaliśmy, że dopóki, jak to była sytuacja właśnie.
Mhm. Sytuacja całkiem nie wróci do normy, jeśli chodzi o względy bezpieczeństwa koronawirusowe, no to jest taka sytuacja jak obecnie, czyli w dalszym ciągu nie można biletów u kierowcy kupować.
Dziękujemy bardzo za ten telefon i czekamy na kolejny 726 114 114.
A kiedy? No to na pewno otrzymamy informację od komunikacji miejskiej, przekażemy ją słuchaczom i pasażerom, natomiast na chwilę obecną takiej decyzji nie ma.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałam właśnie porozmawiać w sprawie biletów u kierowcy, bo byłam świadkiem właśnie, jak pani z Kopernika, starsza pani, chciała jechać do lekarza na Świerczewskiego. Mówi, nie ma karty, biletów nie można kupić, no i cofnęła się do domu biedna.
Mhm.
To długo będzie jeszcze tak, że u kierowcy nie można.
No to tak jak właśnie przed chwilą podaliśmy informację, że dopóki sytuacja się nie uspokoi na tyle, żeby można było kupować, no to niestety takiej opcji nie będzie. Natomiast Leszku, czy biletów do komunikacji miejskiej nie ma w kioskach jakichś ruchu albo coś w tym stylu?
Już dawno, z tego co pamiętam, nie ma.
Tak? Nie można tak sobie kupić w kiosku żadnym albo jakimś takim miejscu? Nie ma takiego miejsca z biletami?
Dowiem się.
Jestem zdziwiony. Czekamy na kolejny telefon i dziękujemy za te zgłoszenia w związku z biletami u kierowców. 726 114 114 i kolejny słuchacz jest z nami. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie śmieci. Mieszkam na Piastowie Pierwszym i wzdłuż ulicy Wita Stwosza jest parking.
Mhm.
I ten parking od Wita Stwosza jest oddzielony chodnikiem. Wzdłuż tego chodnika przy krawężnikach w jednym miejscu jest nawet murek, sterty liści tegorocznych, ubiegłorocznych i innych śmieci i po prostu tam już zaczynają drzewa rosnąć na tych śmieciach.
Na Wita Stwosza mówi pan?
Tak, Wita Stwosza przy pierwszym Piastowie.
Mhm.
Jest parking taki, między blokami a jezdnią jest parking i tam zgromadziły się śmieci, krawężnik je skutecznie zatrzymuje i już tego jest dosyć dużo, także już widzę, drzewa zaczynają puszczać swoje
Mhm.
Korzenie.
odrosty.
Mhm.
Mhm.
Dobrze.
I czy można coś byłoby z tym zrobić? Bo to już widzę, że jest jakiś, któryś rok jest niesprzątane to.
No temat zapisaliśmy i będziemy w takim razie zgłaszać to do odpowiednich służb.
No jak to jest przy chodniku, to pytanie, zobaczymy, czy to jakaś wspólnota mieszkaniowa za to odpowiada, czy teren miejski, czy spółdzielczy.
Może się okazać, że zawsze tam są auta i jest problem z tym, żeby to też wyczyścić, bo tak też wiele przypadków widzę na przykład na mieście. Dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejny, jeszcze taki ostatni, może ktoś rzutem na taśmę jeszcze jakiś temat przed weekendem czerwcowym będzie dla nas miał. 726 114 114.
Nie ma biletów do komunikacji miejskiej w kioskach. Osoby powyżej 70 roku życia mają bezpłatne przejazdy na podstawie karty miejskiej.
Mhm. Aha. I ostatni telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja dzwonię odnośnie tego placu zabaw przy Biedronce, tam przy
Mhm.
Mhm.
parku, nie?
Tak?
Akurat przechodziłem, to już tam jest uzupełniony piasek, akurat dzisiaj samego.
O!
O.
Kiedy? Dzisiaj rano?
Tak, bo szedłem do Biedronki, patrzę, jakaś tam firma jest, patrzę, piasek włożył mnie, to chyba raczej
O.
Elegancko, super. Dziękujemy za tę informację.
uzupełniony. No, dziękuję, miłego dnia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wzajemnie pozdrawiamy, ale szybciutko uzupełnili. Zobacz, jeszcze temat dla reportera się nie skończył, a już się uzupełnili piasek.
Się nie skończył, a piasek już jest.
Drodzy słuchacze, o, jeszcze jeden ostatni słuchacz na linii. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja w sprawie biletów komunikacji miejskiej.
Mhm.
To w autobusie można kupić, płacąc kartą miejską.
O!
Aha, czyli na tej zasadzie. No ale to akurat był przypadek pani, która nie miała ani karty miejskiej, ani nie miała też w jakiś sposób kupić tego biletu, więc no zobaczymy. No z tymi kierowcami niestety, którzy na chwilę obecną no, nie mogą sprzedawać biletów, no też jest problem i wiem doskonale, że jest problem, bo gdyby nie było, to byście do nas tak często w tej sytuacji nie dzwonili.
No, druga sprawa, że pewne rzeczy i obostrzenia są też na konkretne firmy narzucone i pewnych rzeczy przeskoczyć po prostu się nie da.
Tak jest. Dziękujemy bardzo również za ten telefon. No ale to dobrze, że widzisz, można kartą zapłacić.
Zapraszamy w piątek na 9:15.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.